Siemacie, będąc na wyjeździe natrafiłem na już na case Q i na case A. E, ale oczywiście spotkała mnie przykra niespodzianka, bo będąc przy tych Hot Wheelsach przyszedł sobie jakiś gościu i pani zaprosiła go na zaplecze, ale nie w celu dokonania innych czynności seksualnych, tylko w celu dania temu panu Hot Wheelsy, które dla niego odłożyła. Oczywiście na standzie były fajnie poukładane mm, samochodziki, ale nie było Mustanga, nie było Super Treasure Hunt, nie było Treasure Hunt, więc pan udał się na zaplecze i pani wręczyła mu Hot Wheelsy. A skąd to wiem? Bo usłyszałem po prostu, jak na cały sklep sobie gadali jawnie po prostu, że e, przyszedł pan, no czekałam na pana, tutaj są dla pana Hot Wheelsy, na zapleczu, zapraszam, no i taka gadka, także walcie się ludzie, którzy ugadujecie się ze sprzedawcami. Ja się nie ugaduję, bo mam to gdzieś, ale udało mi się, zanim się ten człowiek jeszcze dopadł do standu, a ze standu sobie coś tam wyszarpał, udało mi się kupić High Roller dwa. High Roller dwa, który to, proszę Państwa, zrobiony jest na bazie Rolls-Royce'a, dlatego się jeszcze nazywa High Roller, bo żeby tak troszkę nawiązać do niego. Tutaj z boku te symbole to przypominają dosłownie jakieś tak jakby loga modowe. Dziwnie to wygląda. A u góry mamy metalowy, metalową część. To jest kolejny Hot Wheels z Rolling Metal dwieście czterdzieści siedem na pięćdziesiąt. To ten właśnie jest case Q, który był obecny, ale jeszcze z case'u Q pokażę jedną rzecz. To ten model jest bardzo yy, ładny i przypomina mi nieco fury, z, te, te futurystyczne fury z Cyberpunka. Także to sobie kupiłem. Drugim autem z tego case'u był oczywiście Transformers, który ma teraz kolor taki żółty, połączony z brokatem. Mieliście okazję u mnie też na kanale oglądać złotego Hot Wheelsa, no to to widać, że jest zupełnie co innego. Na masce oczywiście logo Transformersów, pod spodem tutaj Easter egg w postaci główki Transformersa. Bardzo udany odlew i polecam. Kolejną rzeczą, którą udało mi się znaleźć, to już był case A. Słuchajcie, już jest case A na dwa tysiące dwudziesty piąty rok. No to sobie wziąłem z tego case'u Purple Passion, który jest naprawdę teraz Purple. Hot Wheels Designed by. Tutaj mamy na dole e, imię, nazwisko projektanta podpisany. Myślę, że ta seria jeszcze pokaże, na co e, ją stać i w przyszłości będziemy mieć inne ciekawe Hot Wheelsy z tej serii. Malowanie dosyć ciekawe, chociaż no nie tak w moim guście. Natomiast Purple Passion łykam, bo przypomina mi to tą starą, dobrą amerykańską motoryzację. Zresztą to jest oparte na prawdziwym aucie. Robiłem film o Treasure Huncie Purple Passion, no to tam wspomniałem, z jakiego to jest, na czym to jest wzorowane. Bardzo fajny też przede wszystkim lakier tutaj występuje. No i e, zauważyłem też, że w dwa tysiące dwudziestym piątym roku będzie bardzo dużo motywów hawajskich. Nie wiem dlaczego, co jest z tym związane, dlatego teraz pokazuję Custom pięćdziesiąt trzy Chevy Hot Wheels Tiki Time. U góry posągi, tutaj jakieś Tiki Time, oczywiście widoczne elementy silnika u góry i to przypomina też mocno właśnie starą kubańską motoryzację. No to jest po prostu Custom pięćdziesiąt trzy Chevy w kolejnym malowaniu. Jeszcze nieraz pewnie go zobaczymy. No i kolejny recycling, na który się łapie, no bo wiecie, mógłbym sobie kupić jednego customa pięćdziesiąt trzy Chevy, ale łapię się na tym, no, że fajnie go pomalowali i to jest tak, jak idziesz gdzieś, widzisz te Hot Wheelsy i chce ci się je kupić po prostu, bo to ładnie wygląda. No. I takich hawajskich autek, z, ściślej mówiąc z hawajskim motywem, jeszcze trochę w dwa tysiące dwudziestym piątym roku będzie, bo przecieki okazują się obiecujące. No, to tyle ode mnie. Trzymajcie się. Pozdrawiam Was, Ojciec-gracz. Do następnego filmu. Cześć.